Renata Scylla Skelnik Kotlińska. Fruwak. A ten się poderwał z trzciny i lata z taką ochotą, jakby go niebo nosiło, jakby go słońce dziwiło. I rzecz w tym niebywała, że szczęście nam niesie w tym locie. Tak serce się podrywa w jego i naszej ochocie. Tak oczy się śmieją do świata, tak usta całują dzień każdy, że chce się polecieć za nim. Polecieć, kto jeszcze odważny. Pamiętam, kiedyś bywało ta złotość, ten zapach lata, gdy byłem całkiem mały, gdy człowiek ptakiem latał. Pamiętam senne marzenia, na jawie snujące mgły ranne. Po prostu tak od niechcenia to wszystko było ładne. I bzy zakwitały po prostu. I jabłoń rodziła zwyczajnie. W szuwarach wśród wodorostów woda płynęła. <laughs> Ładnie. I przemieniając blask ranka na ciepło pełnego słońca, płynęła sobie swobodnie, tak od początku do końca. A z nią po niebie latawce. Fruwaki śpiewały w zielone. Przy brzegu przytulał na ławce zwyczajnie, po prostu mąż żonę. Gdy wszystko było tak ładne, doczekał ptak fruwak wieczora. Wspomina dzisiaj dzień cały i wielka w fruwaku pokora. Czytał Bogdan Dmowski.